Witam serdecznie w kolejnym odcinku testowania Foxsura. Ostatnio testowaliśmy go na Hondzie, czyli na akumulatorze AGM. Teraz pora na Mazdę, czyli akumulator EFB. Mazda dzisiaj jeździła cały dzień, jest więc doładowany akumulator tyle co zrobił alternator. Popatrzmy, co Conway uważa o naładowaniu w tym momencie. Tutaj mamy CCA 520. 100% zdrowia, 5 milionów rezystancji, 12,86 naładowania, pięknie. No to jest to, słuchajcie, inteligentne ładowanie w Maździe ewidentnie działa lepiej jak w Hondzie. Do tego ciut dłuższe trasy, znaczy może nie ciut, dwa razy dłuższe trasy jak w Hondzie. Ja robię po 5 km, żona robi po 10. Stąd akumulator w stanie idealnym, ładowany tylko alternatorem. I jazda też tylko miejska. No to ciekaw jestem, co zrobi Foxsur z doładowanym akumulatorem. Niektórzy widzowie pewnie będą już grzmieć, czemu ja ładuję naładowany akumulator. Bo to jest ładowarka, a nie prostownik. Czyli to jest symulacja jazdy. To jest dokładnie tak, jakby w tym momencie Mazda znowu gdzieś pojechała. No słuchajcie, krótki kabel, podłączam, już mi tu szura bez sensu. Nie wiem, czemu zrobili tak krótkie kable. No dobra. Ostatnio przy Hondzie on od razu ruszył. Nie ma tak, że ja naciskam start, tak jak w MW Power. I to jest jego kolejny minus. No nic, jest nastawione normalne ładowanie, nie AGM, czyli powinno być 14,4. A co zrobi? I czy ruszy od razu? Ja tu podpinam klemę i patrzymy. I ruszył. No, zaczął od 5 amperów. 8 amperów. No i teraz zjeżdża 6,8. No ciekawa sprawa, czyli nie ruszył od razu od maksymalnego natężenia, tylko sobie podnosił. MW Power tak nie robi. Rusza z najwyższego i schodzi. 5,4 i 14,3 V. No i to, słuchajcie, jest nic innego jak symulacja jazdy. Alternator w samochodzie właśnie ładuje w okolicach 14,3, 14,4 V. Natomiast prąd w aucie dochodzi spokojnie do 18 amperów, a tu mamy 5 amperów.
4,7 i 14,6. Czyli akumulator myśli sobie, że po prostu jedzie i jest ładowany. 14,6. No, czyli w czym jestem zaskoczony, jeśli chodzi o natężenie? MW Power by zaczął od 6 i zrzucał i w tym momencie, może ja go odłączę, tu jest dalej, odłączamy i podłączamy MW Power i moim zdaniem momentalnie zejdzie poniżej 3. Tamten trzymał. A tu pewnie będzie zaraz, nie wiem, 2 amperki, potem pewnie 1 amperek. I tu, jeśli dobrze pamiętam, było 14,6, tak? No to tu też ustawimy tryb normalny, nie AGM. Ok. Czyli mamy standard 6 amperów. No to start. No i zaczyna od 3. Tamten skończył na 3,8. No i mamy 2 amperki. Ale zobaczcie, jak on powoli podnosi napięcie. Foxsur momentalnie wskoczył na 14 V i więcej, a ten napięcie powolutku. No i to jest kolejna różnica między Foxsurem a MW Power. Generalnie Foxsur jest krytykowany właśnie za to, że on ładuje zbyt szybko, zbyt agresywnie. Bardzo szybko wszedł na ponad 14 V, a tu dalej nie ma 14 V. Stąd właśnie MW Power jest chwalony, że on to robi wszystko na spokojnie. Powolutku w górę. W sumie wydaje mi się, że MW Power ma więcej zwolenników. Oprócz tego w MW Power możemy sobie właśnie wybrać, czy AGM, czy standard, no to jest normalne, ale możemy sobie wybrać, że całość będzie tylko na 1 amperze, na 3 czy na 6. Tutaj nie możemy wybrać natężenia. No, wygląda na to, że ten akumulator nie jest tak pięknie naładowany, skoro tutaj dalej lecą 2 amperki. Gdyby był tak naprawdę w 100% naładowany, to te amperki już by tu spadły. A MW Power dalej trzyma i zobaczcie, dalej nie wszedł. O, teraz się zbliża do 14 V.
Ok, no to z powrotem Foxsur jest off i sam się włącza. 3,2 ampery i momentalnie powyżej 14 V. Dobra, rozłączymy go i przeskoczymy na tryb AGM. A to ten mode, dobra, mamy AGM. No i patrzymy, co zrobi na AGM-ie. No na AGM-ie napięcie ma wzrosnąć do 14,7, ale widzę, że nie rusza od razu z takim napięciem. Ok, zatrzymał się na razie na 14,4 V i 2,5 ampera. A4. No to teraz MW Power w trybie AGM. Mamy AGM 6 amperów start. No i wskoczył na 14 V i 2 ampery. No i minęła jakaś godzinka ładowania, zostawiłem właśnie włączonego Foxsura. Pokazuje full. Zobaczmy, jaki prąd. No mamy podtrzymanie. Prąd skacze. Ciekaw jestem, jakie jest napięcie. No i mamy podtrzymanie 13,3 V na tym EFB. Muszę sprawdzić, napiszę Wam na ekranie, jakie miał podtrzymanie na AGM-ie. No dobra. Odpinamy go. No i przy tym stanie naładowania, czyli niby pełnego naładowania według Foxsura, podpinamy jeszcze na moment MW Power i patrzymy, co on wymyśli. Pokazuje, że napięcie wynosi 13,2 po tym ładowaniu. AGM 6 amperów start. No i momentalnie zrzucił prąd i zrzuca napięcie.
Tak, MW Power uznał, że jest w pełni naładowany. A znając życie, CTEK ma swoją filozofię ładowania zupełnie inną niż Foxsur i MW Power, nie zgadza się z nimi, więc pewnie będzie dalej ładował. Więc patrzymy na napięcie, co będzie robił i start. Ruszył i podnosi, ładuje. I klasycznie wchodzi na 15 V na AGM-ie. A w instrukcji jest napisane, że nie przekracza 14,7. Także i na rzeczywistym akumulatorze AGM-a w mojej Hondzie przekroczył 15, nawet chyba było 15,2, pokazywałem Wam. A tutaj na tym EFB w tym momencie jest 15 V i nic nie zrzuca. Popatrzmy na prąd. Czyli MW Power momentalnie zrzucił i napięcie, i prąd, a ten nie zrzuca. 0,7 prądu, czyli nawet mały. Napięcie wysokie, czyli CTEK chce wysycać akumulator. Nie jest to wszystko ciekawe. Foxsur już nic nie chce robić, MW Power już nic nie chce robić, a CTEK dalej chce coś robić. Pewnie będziecie chwalić CTEKa, że wysyca pięknie. Podejdziemy z Foxsurem teraz do Hondy. Ona stoi na ładowarce lidlowskiej. Ładowarka lidlowska generalnie jako pierwsza chyba przestaje ładować. Uznaje, że akumulator jest naładowany. Także jest 13,1, takie jakieś podtrzymanie. Ze 3-4 godziny temu ją podłączyłem i już nic nie robi. Zobaczmy, jaki jest prąd. 1/100, czyli prądu praktycznie brak. No dobra. Odłączamy lidlowską. Foxsur przygotowany w trybie AGM. Na razie off. Podłączam pod klemę i od razu ruszy. No i momentalnie wskoczył na 14 V, ale prąd zerowy. 0,6. Teraz sobie podniósł prąd. Sprawdźmy, czy to się zgadza. Tak, jest 0,5. Tu też widzę, teraz pokazał 0,5. Wszystko się zgadza. I 14,4 napięcia.
Dobra, czyli widzę, że Foxsur chce mimo wszystko dokończyć robotę ładowarki lidlowskiej. No to przyniesiemy MW Power. Pół ampera 14,4. Ok, MW Power podłączony, mamy AGM. Ruszamy. I zrzuca wszystko. Koniec. A Foxsur jeszcze sobie ładował. Czyli podsumowując, najszybciej robotę kończy, nie mówię, że to dobrze, najszybciej robotę kończy ładowarka lidlowska, potem MW Power, potem Foxsur, który dalej ciśnie i na końcu CTEK, który ciśnie już do końca.